Zobaczmy, co jest w środku. Witamy w kolejnej części. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, zapraszamy. I co? Lecimy dalej. Tak, o, mój ulubieniec, jak znam już, o. Dyjon. Dyjon jest, ma pięćdziesiąt dziewięć centymetrów i jest kategorii F. Ma dwadzieścia jeden kilowatów na tysiąc godzin. Chciałem że takie F. Ale co, dwadzieścia trzy i sześć cala. Generalnie, kurde, no mnie to zastanawiam ostatnio, dlaczego mniejsze matryce są w H D Ready. Czemu nie mogą być w większej rozdzielczości? Mnie to tak strasznie strofuje. I co tu mamy dalej? Brown Series ósmej generacji. Zobaczymy. Nie mam rękawiczek, ale git zaryzykuję. Jak będzie nówka funkiel, to raczej tak, bo nie widać śladów żadnego użytkowania, chyba że pokrowiec tutaj. A raczej nówka sztuka. Dobra, zobaczymy. Nie! Nówka. Nówka Bayer, pewnie ruchoma głowica na boczki. Wow! No i pan, czyli się dostosowywuje. Mamy jeszcze trymerek z boczku. Zobaczymy, czy działa. Przepraszam. Bo tu są jakieś dwie funkcje. Nie wiem, do czego służą. Nie. A czy teraz trymer zadziała? Czyli wszystko, wszystko sprawniutkie. Nie ma co oszukiwać. Nówki funkiel. Wiem, że chyba tam kilka sztuk. Dobra, no to co? Du dużo nie opowiem, nawet nie będę wyciągał, bo nie chcę wyciągać. Może tylko uchylę i zobaczę, czy po prostu znajduje się w środku samą optykę. Zabezpieczenie na głowicy. No raczej wydaje się w porządeczku. Mamy i do makro, i do wszystkiego. Typowo kanonowski. Manual i autofocus. Czyli spoko. Wszystko git. Dobra, o i proszę bardzo, i mamy pięćdziesiątkę. Czyli chyba najbardziej uniwersalny obiektyw, jaki chyba został wynaleziony. Kompaktowy. Już delikatnie wyjmę, bo nie chcę popuścić. Autofocus. Pyk. I co mamy dalej? Ola Pro jeden. Exclusive Travel Case. Aha, czyli znowu będzie travel case'owy. Zobaczymy tylko, jak wygląda. No ale tu już widać, widać przepaść. To jest zwykłe pudło. Tutaj mamy samą szczotę.
Oscylacja. Wszystko działa git. Podejrzewam, że praktycznie pewnie jakaś tam podstawowa wersja takich szczoteczek nie jest jakoś super zaawansowana, ale tamtą, co mieliśmy w pierwszej części, to przepaść. Dosłownie przepaść. O, wyłącz. Dobra, i co? Tu już mamy ten sam termometr, co mieliśmy w poprzednim, czyli wiem, że można nawet nim sprawdzać właśnie. A, to jest dosłownie to samo. I coś tu zaraz. Dobra. I tu mamy monitorek od Samsunga. dwadzieścia siedem cali, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Coś tu leci dalej, dalej leci też monitor od Philipsiaka. dwadzieścia siedem cali. I tu już jest Ultra H D. trzy tysiące czterysta, trzy tysiące osiemset czterysta na dwa tysiące sto sześćdziesiąt pikseli. Dostosowany do gamingu, przynajmniej tak jest za tutaj yy, informacja. Ma wbudowany głośnik. Czyli co, lecimy dalej. Jakieś płaskie pudełeczko. Co tu może być? Czy to będzie antena wstępna? Zewnętrzna? Coś mi się wydaje, że tak. A nie! To jest zegar, podejrzewam chyba. Nie, tak? A kuźwa! Ja już wiem, co to jest. I mamy solara. Dobra opcja. Taki, byśmy powiedzieli, turystyczno-domowy. Ciężko mi określić tak naprawdę, gdzie on by mógł mieć dobre zastosowanie, jeżeli nie wiem. Macie akwarium z rybkami i boicie się, że wam zdechnie zasilanie. Ciężko mi powiedzieć, nie znam się na panelach słonecznych kompletnie, więc nie mogę się wypowiadać na ich temat. Przynajmniej tak sądzę. Pakujemy, widzimy się za chwilę. Może wejdę w kadr. Tu byśmy powiedzieli, że tu jest to samo, tylko w trochę wersji max sto dziesięć watów i tego jeszcze jest kilka sztuk, więc nie będziemy wszystkiego wyciągać i otwierać, bo po prostu nie ma to sensu. Może tak boczkiem po prostu wrzucić, że tak faktycznie one są w środku, tak? A dobra, jest jeszcze jeden jeszcze większy, widzę, że tutaj też mają chłopaki kilka tego, to ja już tylko powiem po prostu, że jest tu jeszcze dwustuwatowy, to możecie sobie wyobrazić po prostu, jakiej jest wielkości.
Ale ja nie wiem, czy jaką dźwignię mogę się odgrodzić od sąsiada panelami słonecznymi, jeżeli was wkurza. On stoi mi na butach. Bezpośrednio, bo nie chcę go stawiać na ziemi, bo nie chcę go obić, albo żeby coś tam się stało, więc jest dość y, pokaźny rozmiarów. I to jest dwustuwatówka. Chyba mieliśmy już Carbon Fightera trzy. Widać, że było jeżdżone. Widać, ten, ten dźwięk robi specyficzny. osiemdziesiąt na godzinę, piętnaście kilogramów maszynki. O kurczę. Nie spodziewałem się, że są kółka pod spodem tak naprawdę. Yy, pak projekt case power. Dobra, okej. Kurwa, nie wiem, co to jest. Ale jeżeli jest napisane power, to znaczy, że to można coś podpiąć do prądu.
Albo jeździ.
No i dobra, tak jak było mówione, tu widzę, są jakieś przekładeczki, tu jest właśnie te sto dwudziestowatowo i tu jest właśnie to wyjścia są na dwadzieścia, ile to jest? dziesięć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, tak, dziesięć wyjść na dwa i cztery i z tej strony tak samo, czyli dwadzieścia wyjść na dwa i cztery. I coś podejrzewam, że... Gąbka spadła, no, najgorzej. Tu gdzieś powinno z tyłu być dokładnie tak. Wejście na kabel typu, jak ja to mówię, komputerowego. Dokładnie tak. I tu ładujemy to w środku. Czyli podejrzewam, że może to być walizka techniczna e, z zastosowaniem, nie wiem, do ładowania mm, sprzętu typu mikroportów, innego typu takiego rzeczy. Jeżeli gdzieś tam ekipa ma jakieś, nie wiem, tablety do podglądu, czy innego typu rzeczy. Tu mogą schować wszystko, zamknąć, jest wentylacja, więc od dołu, od góry. Podejrzewam, że to jest jakaś studyjno, Techniczna walizka właśnie do ładowania tego typu urządzeń, mikroportów, telefonów. Jeżeli gdzieś są w trasie, w plenerze, musi być zabezpieczony sprzęt, zamykane, ładowane, wszystko jest ładowane w międzyczasie i ten sprzęt jest zabezpieczony w tym i może po prostu ładować się w tej skrzyni. Tu jeszcze dostałem informację, że tego typu skrzynki często wykorzystane są w szkołach, jeżeli jest tak zwana, e, dużo szkół wprowadza tak zwane programowanie podstawowe i używają dzieci tabletów. To jest też właśnie, że tu wchodzą dziesięć i jeden tablety z jednej i z drugiej strony. Możemy pach, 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 pach powpinać, bo przegrody są po prostu przystosowane do tego formatu właśnie urządzenia. Więc byśmy powiedzieli spoko. Faktycznie, no ciężko czegoś takiego wyjść niezauważonym tak naprawdę. <laughs> I nawet by było ciężko to dokonać. Ale no byśmy powiedzieli, że skrzynia spoko, tak? Dobre obciągnięcie. Ale byśmy powiedzieli, że raczej nie na kieszeń normalnej osoby, przeciętnego zjadacza chleba, gdyż nikt nie kupi sobie walizki do ładowania komóry za siedem tysięcy cebul. A, dobra, i co mamy? Magic Boxa. Ja uwielbiam Magic Boxy, wy zresztą o tym wiecie. Czyli, jak to się mówi, produkt, kto nas ogląda pierwszy raz, Magic Boxem określam produkt, który nie wiadomo czym jest. W zeszłym odcinku to były plakietki. Achtung. Bitte don't touch. Farelki? Chyba farelki, albo produkt farelkopodobny. Przynajmniej na pierwszy rzut oka mi się tak wydaje. No tak. Nie, kurwa, chwilę, czekaj, dobra. Jedno wyjmę i będę wiedział. Ale wydaje się, że to jest wentylator taki, termowentylator. No oczywiście. To jest termowentylator. A ja marznę! Nie wyciągnął tego na początku. Nie mów. Dobra. Yy, no to co, przejdziemy do następnego Magic Boxa. Podejrzewam, że tu jest Porsche Diesel Junior. Kurwa. <laughs> Ale Porsche to to raczej kurwa nie jest. Ale czerwone! De facto. Jeżeli ktoś się sugerował kolorem, to jak najbardziej. Bo oto ten przed wami, który się zaraz ukaże. Zajebisty ciągnik <laughs> na pedały.
I faktycznie Porsche Diesel Junior. Nie, nie pośmiga, bo nie ma kierownicy, więc jest mały defekt, ale zawsze możecie sobie kupić do Ferrari.
Jak nie ma?
Znaczy Porsche się chyba nie pokłóci. Albo posadzić sobie małego człowieka przed... Albo sami nawet. Forza, albo kuźwa Farm Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa i nie ma lipy. Co my tu mamy? Czy coś się dopatrzę? Tak, że do dziesięciu kilo. Uuu, dobra. Teraz wiem, co to jest. Ale kurde. Wtyczka jakaś taka mniejsza. Ale beka. Jeżeli macie <laughs> sąsiada obok i chcecie mu udostępnić internet, to możecie mu przytransportować, nie wiem ile tu jest metrów, ale z tego co mi chłopaki podpowiedzieli, tu jest osiemdziesiąt metrów kabla ethernetowego. Więc no, jeżeli mieszkacie na wsi, a dalej słup nie dociera, możecie komuś podłączyć. Tu jest wejście na kabel, a tu jest wyjście na kabel. Więc po prostu dla mnie jest to kosmos, że coś takiego w ogóle jest wyprodukowane i gdzieś ma jakieś tam zastosowanie. Dobra, kitram cudowny kabel do środka. Coś dziwnego, tego jeszcze nie, nie było. Ale ja myślałem, że to jest przedłużacz z pierwszej chwili. No, de, de facto jest! Ale taki, byśmy powiedzieli, trochę yy, nietypowy. Dobra, i mamy bardzo ciekawą rzecz, bym powiedział. Nawet z chęcią ją otworzę i pokażę wam. Gdyż mamy, no, może jak to się mówi, nie jest to marzenie i najcudowniejsza rzecz pokazywać wam uchwyt do telewizora, ale to nie jest zwykły uchwyt do telewizora, gdyż posiadamy do niego zasilacz. Co może już wskazywać na to, że to nie jest zwykły uchwyt do telewizora. Przerzucę go może takim, żebyście widzieli, o co chodzi. Tu dobrze pokazany. To jest uchwyt do telewizora, który jest na siłowniku. Więc z tego, co też się orientuję, on może być zamontowany podsufitowo. Moim zdaniem bajer.
No bo nikt nie płaci osiemset cebul za wieszak do telewizora. Powiem, że tylko on jest chyba z tego co ja wiem do pięćdziesięciu pięciu cali, więc no utrzyma dość ciężki telewizor, więc musi być montowany na dość mocne kołki. Od dwudziestu trzech do pięćdziesięciu pięciu cali, jeżeli chcecie przyszpącić, przyszpanować i pokazać coś oryginalnego w swoim mieszkaniu. Polecam. Hydrofor. I wiem, że to jest rodzaj pompy przepływowej, czyli przykładowo ciągnie ze studni, dostarcza do domu czy do danego miejsca, którego potrzebujecie. Tym oto sprzętem wodno-kanalizacyjnym byśmy płynęli w kierunku końca naszego odcinku. Więc cóż, no cóż, pamiętajcie, wpaść na grupę na Facebooku, napisać, co wam się podobało, co się nie podobało. Zostawcie jakąś wiadomość, co byście chcieli zobaczyć, ewentualnie co możemy trafić, żeby wam pokazać. I co? Miłym akcentem kończymy drugą część, ostatnią tego odcinka. Wpadajcie w linki w opisie, tam znajdziecie wszystkie ciekawe informacje, które są dotyczące kanału. I cóż, żegnam się z wami ciepło. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!